Hej, cześć, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie w nowym przeglądzie półek. Dzisiaj znajduję się w sklepie Action. Zaczynamy od bardzo fajnych porcelanowych gwiazdek. Przed chwilą była choinka z melaminy. Tutaj mamy tą porcelanę za cztery czterdzieści dziewięć. No i ta melaminowa choineczka. Chociaż osobiście ja wolę <laughs> porcelanę, żadnej melaminy nie lubię. Tutaj takie na, no, butelka taka w kształcie bombki na napój. Tutaj zobaczcie jeszcze fajne kubeczki świąteczne. Dzisiaj znalazłam z takim e, łosiem, łosiem reniferem świątecznym, cztery czterdzieści dziewięć. Ja Wam ostatnio pokazywałam kubeczki, ale takiego właśnie nie widziałam. I sprawdzam, czy są jeszcze jakieś inne zwierzątka, tak jak ostatnio było, że było dużo tych zwierzątek na kubkach, ale tutaj akurat y, nic nie ma. Y, I dużo jest jeszcze, zobaczcie, tej melaminy. Ja no pokazuję Wam, bo może ktoś tam lubi, używa. Miska, jakieś tam talerzyki świąteczne, pięć dziewięćdziesiąt pięć ten zielony talerz. No ja osobiście nie, nie przepadam za tą melaminą, wolę porcelanę. No i mamy jeszcze mniejsze miseczki i kubeczki. I kochani, mamy już świąteczne obrusy. Obrusy aksamitne, bardzo przyjemne w dotyku. Zobaczymy cenę czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt i metr czterdzieści pięć na dwa pięćdziesiąt, aksamitne. No i takie na przykład biały ze złotymi akcentami, albo jakiś zielony, albo właśnie tam granatowy ze srebrem. Do tego możemy dokupić serwetki aksamitne cztery sztuki, czterdzieści na czterdzieści. Też właśnie do tego obrusiku. Tutaj mamy jeszcze taki pojemniczek na sztućce osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli każdemu po prostu na talerzyku możemy położyć złożonymi sztućcami. Tutaj mamy za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt obrus kolejny, metr pięćdziesiąt na dwa dziesięć. Zaraz Wam tutaj pokażę. Z tego co widzę, jest taki czerwony ze złotym. I tutaj jeszcze mamy taki granatowy ze złotym. Różne są tutaj nadruki na tym. Tutaj takie gwiazdki. Ten jest akurat taki szaro-srebrny. Także no jest trochę tego, jest czym wybierać w tym momencie. Tutaj kubek świąteczny dwanaście dziewięćdziesiąt pięć. Zobaczcie, coś takiego. On ma więcej pojemności, bo to jest dwieście osiemdziesiąt mililitrów, albo ciastek, albo nie, to chyba ciastki, obydwa. I tutaj mamy słoik na zapasy świąteczne dziewiętnaście dziewięćdziesiąt pięć i tutaj jeszcze taki talerz świąteczny, albo gwiazda, albo choinka, różne warianty, jedenaście dziewięćdziesiąt pięć. Tutaj akurat mamy choineczkę, No i zaraz Wam pokażę tą gwiazdkę pierwszą z brzegu. Bardzo ładne te talerzyki, takie, no takie właśnie świąteczne, dekoracyjne. Kochani, na początku filmu jeszcze poproszę Was o subskrypcję, łapkę do góry, pozostawienie komentarza. Jeżeli nie macie czasu pisać komentarza, to chociaż zostawcie serduszko. Kubki świąteczne, zestaw trzyczęściowy za trzydzieści złotych i puszki. Podobnie puszki były właśnie w Biedronce, te puszki bożonarodzeniowe, takie właśnie zestawy dwanaście dziewięćdziesiąt pięć. I kochani, doszłam tutaj, o co tu chodzi z tym, po prostu tam, gdzie byłam kiedyś w Action, nie było opisane, a tutaj mamy w ogóle określone jako talerzyk na ciasteczko trzy siedemdziesiąt dziewięć, a ja sobie dzisiaj to wzięłam, słuchajcie, dwie sztuki jako y, po prostu do zaparzania, jako spodeczek, o, bo ostatnio byłam też z połem, nie znalazłam. Dzisiaj moje ulubione kostki w końcu są, cztery siedemdziesiąt dziewięć do W C, polecam je Wam, dobrze czyszczą. Na noc sobie wrzucacie kostkę, super. Dzisiaj jeszcze takie małe foremki odkryłam, no są bardzo urocze, osiem dziewięćdziesiąt pięć w różnych kolorach, no tylko wiadomo, jakbyśmy chcieli jakąś fajną kolację zrobić, to z sześć by się przydało, nie? Takich kupić, więc cenowo to też wychodzi. Tutaj powiem Wam, młynek X L dzisiaj znalazłam do pieprzu soli drewniany. Zobaczcie, jaka cena, dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt pięć za taki ogromny młynek. Ja pamiętam w Duce, gdzieś tam w innych tych, no Duka to jest ogólnie droga, w innych sklepach były chyba około stu złotych. Tu mamy jeszcze formy, no bo pieczenie przed nami, foremki na mafinki w bardzo ładnym kolorze, w bardzo ładnym kolorze miętowym, takim niebiesko-miętowym. Tutaj jeszcze znalazłam dzisiaj taką foremkę za jedenaście dziewięćdziesiąt pięć do batoników. Tutaj na obrazku macie właśnie, jak ona wygląda i jeszcze taka ładna też w tym kolorze, co forma na mafinki. Przepiękny jest ten kolor, dwanaście dziewięćdziesiąt pięć, taka forma na ciasto, tak zwana keksówka. No i tych form oczywiście w Action jest o wiele, wiele więcej. Mamy nawet tutaj do pizzy taki spód za osiemnaście dziewięćdziesiąt pięć. No i na przykład takie, taką formę za trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt pięć. Tutaj macie też wymiarki podane, także no jest w czym wybierać, dość duży asortyment, nawet taka fajna różowa tortownica. Widzę, że jedna jest Stefala, a jedna całkowicie jakaś tam inna firma, no name, taka kosztuje, a tu Stefala jest podana cena dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt pięć, więc ta różowa nie wiem dokładnie ile. Mamy dzisiaj jeszcze oczywiście dekoracje świąteczne, taką na przykład na saniach takiego aniołka osiem dziewięćdziesiąt pięć. Tutaj mamy na pniu też aniołka, myślę, że ta sama cena. Tu jeszcze taki gnom za sześć pięćdziesiąt, coś tam z groszem, pewnie dziewięć. Zobaczcie, to jest taka na, na takiej cienkiej sklejce zrobione. Bardzo ładne dekoracje. I tutaj mamy jeszcze takie choineczki. Myślę, że one się szybko rozchodzą. Wełna z gwiazdą, siedemnaście dziewięćdziesiąt pięć, czarna i biała ze złotą gwiazdą. I tutaj pewnie też była biała, ale zostały tylko czarne, trochę mniejsza, za dziesięć dziewięćdziesiąt pięć. I kochani, tutaj mamy jeszcze jakieś tam pluszaczki, sanki Wam ostatnio pokazywałam. Tu jeszcze taki ciekawy właśnie aniołek, jakaś sówka w gwieździe. Myślę, że to jest ta cena tutaj osiem dziewięćdziesiąt pięć za taką dekorację wiszącą. Idziemy, kochani, dalej. Tutaj mamy Mikołaja. Mikołaj ostatnio też był na filmiku z Action. Zapraszam oczywiście na inne moje filmy. Staram się być na bieżąco z wszystkimi nowościami. Tu mamy jeszcze pluszowego Mikołaja za czterdzieści siedem dziewięćdziesiąt pięć. I tutaj jeszcze takie skrzaciki. Dużo osób też wykonuje własnoręcznie takie skrzaty. Można poszukać właśnie takich osób i ich też wspomóc na przykład w tym okresie świątecznym. dwanaście dziewięćdziesiąt tutaj kosztuje w Action. I tutaj kolejne figurki oraz figurka świąteczna w balonie osiemdziesiąt centymetrów, no prawie osiemdziesiąt złotych. Zobaczcie, tak to się prezentuje. Mikołaj przyleciał do Action w takim balonie. I dalej, kochani, jeszcze mamy tak, bardzo dużo też, jeżeli chodzi o kartki świąteczne, kartki do wysyłania. Dużo właśnie takich ładnych, dekoracyjnych. W zestawach tutaj macie po osiem czterdzieści dziewięć, po sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, tutaj też za osiem czterdzieści dziewięć. Takie ładne, panoramiczne kartki. Także dużo mają tutaj ofertę. I zobaczcie, tutaj jeszcze cała góra jest w tych kartkach świątecznych, także jest czym wybierać. Jeżeli planujecie jakieś wysłanie, to tutaj można się dobrze zaopatrzyć. I tutaj mamy jeszcze skrzynkę dekoracyjną na listy za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. Kochani, dzisiaj tak na dekoracjach jeszcze taki brokatowy renifer ledowy mnie urzekł. Tutaj mamy dziesięć tych ledowych lampeczek. To jest taka dekoracja, jak tutaj widzicie, o właśnie na obrazku, kosztuje dziewiętnaście dziewięćdziesiąt pięć i mamy go w różnych oczywiście wariantach kolorystycznych. Tam był czarny, złoty i srebrny. A tutaj jeszcze takie dekoracje, zobaczcie, z drewna. To jest drewno mango i kosztuje taka figurka dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt pięć, czy aniołek na przykład, czy choineczka. Także też powiem Wam, taka prosta, a fajna dekoracja. I oczywiście mamy dużo, dużo ym, dziadków do orzechów, dużo Mikołai, dużo aniołków. Tutaj już się zaczynają też koce świąteczne, jakieś podstawki, podkładki, nawet takie świeczniki są.
Jak widzicie, artykuły sezonowe, taki szklany świecznik dziewiętnaście dziewięćdziesiąt pięć. Tutaj możecie sobie też właśnie zatrzymać, zrobić screena, powiększyć, zobaczyć sobie cenę dokładnie. Dużo jest też właśnie pojemników na tea lighty, świeczek. Tu w ogóle nie jestem na dziale świeczek, bo dział świeczki to chyba zajmuje dwie takie mm, alejki. A dzisiaj jeszcze znalazłam coś takiego, ręcznik. Ostatnio chodzimy z mężem troszkę na saunę, na basen, ręcznik do sauny i powiem Wam, że to jest bardzo fajna rzecz. W sumie może bym zakupiła, ale chciałam w kolorze beżowym, a dzisiaj tylko znalazłam, nie wiem, czy występowały jeszcze w innych kolorach, czy tylko właśnie ten zielony i znalazłam później jeszcze sobie poza kamerą różowy, bo jedną ręką ciężko mi było tam szukać. Także tylko dwa kolorki widziałam, no nic, może znajdę jeszcze gdzieś beżowy, ale przydałby mi się. Kochani, za dzisiaj Wam bardzo serdecznie dziękuję, do zobaczenia, trzymajcie się zdrowo, cześć. A jeżeli macie ochotę na wsparcie kanału, to w opisie filmu jest link do kawki wirtualnej, buziaki.